Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem Państwu kilka słów o tych tutaj ziołach. Część z nich jest znana pewnie większości, a część nie do końca. Zacznę sobie może od części mojej tutaj środkowej. Zacznę od bazylii. Bazylia kilkanaście lat temu zrobiła w Polsce jakąś tam w miarę karierę. W tej chwili dostępna jest w każdym sklepie. Można kupić w doniczkach świeżą bazylię. Jest najczęściej podawana do potraw z pomidorami. Natomiast nie do końca jest znana jej inna kuzynka, mianowicie tak zwana bazylia tajska. Trochę się różnią między sobą. Bazylia tajska ma taki fioletowy, jak gdyby tutaj pęd główny i liście są bardziej węższe. Natomiast co do aromatu. Bazylia pachnie ewidentnie bazylią, bardzo mocno czuć jej zapach. Natomiast bazylia tajska zdecydowanie słabiej pachnie, ale ma też inny smak. O ile bazylia pachnie mocno, czuć bazylię mocno, a tyle bazylia tajska w smaku przypomina trochę jak gdyby mm, anyż, powiedziałbym. W związku z tym można dawać do potraw jako zamiennik zwykłej bazylii, ale z takim mm, z posmakiem orientu, anyżu, takiej słodkości trochę, więc nie jest aż tak bardzo aromatyczna jak bazylia, ale czuć tą bazylię plus anyż. Do pomidorów, według mnie zup pomidorowych, pomidorów na śniadanie samych, pomidorów z, z mozzarellą, czy też zupy pomidorowej, obydwie bazylie się e, nadają. Jeśli chodzi o drugą e, opcję, mamy tutaj z boku miętę. Miętę pieprzową chyba też wszyscy znają. Spożywamy najczęściej w problemach gastrycznych, żołądkowych. Ona tu już kwitnie ta, ta, ta mięta. I ten smak, aromat pewnie wszystkim jest znany, ale mam też alternatywę w postaci mięty czekoladowej. No różni się tym, że jest brązowa, <laughs> stąd też nazwa czekoladowa. Natomiast w smaku, aromacie też trochę się różnią. Nie wiem, czy ta mięta smakuje jak, jak, jak guma do, do, do żucia, czy jak pasta do zębów, mniej więcej. Taka mocno aromatyczna mięta, natomiast mięta czekoladowa bardziej ma aromat trochę jakby mm, kropli żołądkowych. To jest taki esencjonalny, mocniejszy jak gdyby napar, ale też ma inne nuty zapachowe, powiedzmy. Stąd też można e, zamienić sobie miętę zwykłą na miętę e, czekoladową. Kolejne zioło, które chyba popularne jest, znane nie tylko jako napar, ale jako przyprawa w kuchni, to, to popularna szałwia lekarska, która ma dość swój specyficzny zapach i aromat, ale też mamy tutaj dla niej alternatywę w postaci szałwii ananasowej. Ta szałwia ananasowa aż takiego aromatu szałwiowego nie ma, natomiast czuć, jak się tak trochę po, potarmosi, czuć Ananasy, bardziej taki owocowy, powiedziałem, delikatny owocowy aromat niż sam ananas, aczkolwiek jest to taki delikatny owocowy posmak. Stąd też szałwia zwykła ma ten taki swój silny smak, to ta ma zdecydowanie delikatniejszy. I można zamieniać, ja pijam szałwię ananasową w postaci naparów, herbatek, natomiast szałwię tą lekarską dodaję też jako, też oczywiście pijam, nie powiem, że nie, natomiast dodaję też jako przyprawę do różnych potraw, do kotletów, do, do sosów, ale można też sobie zamienić jedną z drugą. I teraz będzie ciekawostka. Coś, co wygląda trochę jak bazylia, zresztą to dla porównania, to, to nie jest bazylia, a to jest bazylia. Bardzo podobne liście, też świecące, zielone, z tym, że te liście są troszkę grubsze, mają trochę inną strukturę. Te mają cieniutkę bardzo bazylia, a to tak zwane ziele grzybowe. Wygląda podobnie, ale ewidentnie nie pachnie w ogóle bazylią. Natomiast w smaku surowe smakuje trochę jak, jak, jak szpinak mniej więcej, to trochę taki bardzo delikatny ma smak. Natomiast, jak wskazuje nazwa, jest to ziele grzybowe. Wystarczy dać kilka listków tego ziela grzybowego do potrawy już podczas końcowej, końcowej części gotowania, duszenia mięsa i mamy ewidentnie silny aromat grzybowy. Także możemy kogoś oszukać, robić, robiąc potrawę bez grzybów, ale o zapachu grzybowym i właśnie dać kilka listków pokrojonych ziela grzybowego do obiadu i mamy grzybowy aromat naturalny. Można dawać też surowe do, do sałatek, ponieważ on, tak jak powiedziałem, ma trochę smak, przypomina szpinaku, więc do jakichś mieszanek sałat, do twarożków. Te, nie zmieni tego zbytnio smaku, natomiast właśnie podgrzane spowoduje, że będzie to czuć grzybowy aromat. I kolejne zioło, trochę takie jakby patyczki, a tylko są delikatne, bardzo miękkie, jest to zwane ziele oliwne, tak ono wygląda. W smaku i zapachu, znaczy to jest bardzo, bardzo popularne ziele głównie we Włoszech. Smakuje, ma aromat jak gdyby mm, oliwek, czarnych oliwek, więc można dodawać do tych potraw właśnie południowoeuropejskich, gdzie można zastępować oliwki. Można zrobić oliwę oliwkową, czyli wkładamy takie ziele do oliwy, zalewamy, ono się maceruje, przychodzi aromatem. Poza tym, że drzewko daje aromaty, to też jest to zimozielone drzewko, które w polskich warunkach w gruncie, w ogródku przezimuje, więc możemy mieć taki całoroczny zielony krzaczek w ogródku. Możemy sobie na bieżąco skubywać, skubać te liście, gałązki, jak zwał, tak zwał, i dodawać do potraw. Nadaje się bardzo dobrze Do pomidorów, do sosów, do mięs oraz do, do ryb. Jest też składnikiem pesto. Ma właściwości też prozdrowotne, ponieważ działa wykrztuśne, przeciwzapalnie oraz wspomaga pracę serca. Zioło oliwne. I na koniec coś, co trochę przypomina hmm, koperek, nie wiem, może rumianek, ale nie jest ani jednym, ani drugim. Jest to tak zwane ziele Bożego Drzewka. Jak je powąchamy, to ewidentnie czuć Coca-Colę. <laughs> Jest to roślina, która ma taki zapach właśnie przypominający Coca-Colę, stąd też można dodawać ją do lemoniad, do napojów chłodzących, gdzie no nie będziemy pić tej chemicznej substancji, tylko aromatyczne zioło, które, które wzbogaci smak napojów latem. Ma właściwości ściągające, przeciwzapalne, pobudza wydzielanie soku żołądkowego oraz ma właściwości żółciotwórcze. Stąd też jak najbardziej można dodawać też do napojów, do herbatek. Jednakże smak po, po zaparzeniu trochę jest gorzki, więc nie możemy też dodawać dużej ilości tego bożego ziela, bo będzie trochę gorzkie, natomiast na pewno będzie czuć tutaj aromat Coca-Coli, więc dla dzieciaków, które lubią ten, ten napój, możemy dać alternatywę w postaci takiego właśnie napoju z takiego pseudo koperku. <laughs> Dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.